Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym razem z Wami poruszyć temat trudny, absolutnie niewyczerpany i niestety dla wielu jest to nadal temat tabu. Jak wiecie, od jakiegoś czasu jestem mocno zaangażowana w mm, konferencję SEKSON, czyli konferencję o seksualności i macierzyństwie osób z niepełnosprawnością. Tego tematu podjęli się Fundacji Avalon, za co czapki z głów, bo temat jest duży, absolutnie niewyczerpany i nieuniwersalny, bo nie da się powiedzieć, jak to jest z tą niepełnosprawnością i seksualnością w jednym zdaniu, a nawet w jednej książce. A mimo wszystko Fundacja Avalon podejmuje temat i wyjaśnia wiele mm, rzeczy, które dotyczą każdego z nas. Bez względu na to, czy jesteś osobą sprawną, czy niepełnosprawną, seksualność Ciebie dotyczy. Seksualność to absolutnie nie jest tylko seks. To jest również profilaktyka, to jest dbanie o nasze ciało, ale także świadomość naszego ciała. Ostatnio na moim Instastory nagrałam dość kontrowersyjny, delikatnie z przymrużeniem oka filmik, który zaraz zobaczycie. Wybaczcie za um, format, ale jest to format instagramowy, czyli w pionie, ale myślę, że nie przeszkodzi to w odbiorze i w tym, co chciałabym również Wam przekazać. Także zaraz zobaczycie filmik, a w kolejnej części dzisiejszego filmu zostawię otwarte pytanie. No właśnie, najpierw zobaczcie filmik, a potem będę kontynuować. Seks z rana jak śmietana? No to świetnie się składa. Mamy poranek i pogadam dzisiaj z Wami o seksie. Nie wiem, czy wiecie, ale za każdym razem, gdy proszę Was, abyście zadali mi jakieś pytanie, to zawsze pada przynajmniej jedno, dwa na temat seksu. Ja nigdy tak bezpośrednio nie odpowiedziałam na pytanie i dzisiaj to zrobię. Więc jeżeli jesteście wrażliwi i delikatni, to uprzedzam. Delikatna nie będę. Choć w seksie delikatność jest bardzo ważna. Moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, ale kobieta z niepełnosprawnością ma pochwę.
Mężczyzna z niepełnosprawnością ma penisa. Ustaliliśmy fakty, super. I chciałabym, abyśmy pamiętali to. Nie różnimy się absolutnie niczym z osobami pełnosprawnymi, jeżeli chodzi o to, co mamy między nogami. Oczywiście mogą być sytuacje, w których występują różne zaburzenia i pewne organy są, powiedzmy, mniej lub bardziej sprawne. Ale powiedzcie mi tak szczerze, czy u pełnosprawnego faceta pewne organy czasem nie są zaburzone? I jakoś o tym się tak strasznie nie mówi i tak nie wytyka i tak nie zastanawia, no jak on sobie radzi. No jakoś sobie chyba radzi, jeżeli chce sobie radzić, bo są tacy ludzie, którzy do szczęścia nie potrzebują seksu. Co prawda nie znam takich, ale podobno tacy istnieją. Skoro już ustaliliśmy, co mamy między nogami, no to pora mm, powiedzieć Wam, że seksualność, a raczej seks, dotyczy naprawdę każdego. I myślę, że pytania o seks osób z niepełnosprawnością są po prostu dziwne. Bo ja nie wiem, jak miałabym Wam opowiedzieć, jak wygląda mój seks. Dokładnie tak jak Twój, o ile uprawiasz seks. Niczym się nie różni. A jeżeli zaraz mi powiesz, no tak, ale masz inną budowę ciała, masz takie schorzenie, chciałabym mniej więcej się dowiedzieć, jak to wygląda, no bo jesteś kruchutka, przecież można cię tak łatwo uszkodzić. No można, ale uwierz mi, kobietę całkowicie sprawną albo mężczyznę też łatwo e, skrzywdzić w trakcie seksu. Są różne fantazje seksualne i różne preferencje. Ludzie całkowicie sprawni mają swoje upodobania, jak i rzeczy w seksie, których nie lubią, które wykluczają. I czy muszą się z tego tłumaczyć albo mówić, no analnie to ja nie lubię, albo lubię. Każdego to jest sprawa, jak lubi, jak spełnia się w seksie, czyż nie? I myślę, że najważniejszą rzeczą, jaką musimy sobie uświadomić, to to, że seks dotyczy przynajmniej dwojga ludzi. I jeżeli dwoj, dwoje ludzi świadomie uprawia seks, to myślę, że ma na względzie swoje możliwości, um, swoje ciało, ale też możliwości e, i ciało partnerki i partnera.
Nigdy nie jest tak, no chyba że mówimy o gwałcie, ale dzisiaj o gwałcie nie rozmawiamy. Dzisiaj rozmawiamy o przyjemnym, spełniającym, fajnym seksie. I w takim fajnym seksie partner i partnerka wypadałoby, by się dogadali. I mówię to jeszcze raz. Bez względu na to, czy jesteś sprawny, czy z niepełnosprawnością. Dogadanie się w łóżku jest najważniejsze. I gdy słyszę pytania o seks, to zastanawiam się, cóż ja mam powiedzieć. Chciałabym dzisiaj raz a porządnie rozwiać wątpliwości i myślę, że rozwieję wątpliwości wielu osób sprawnych, jak i niepełnosprawnych. Seks może być tak samo przyjemny i wierzę, że jest tak samo przyjemny dla sprawnych, jak i niepełnosprawnych. A w seksie najważniejsze jest to, abyśmy poczuli partnera. Abyśmy nie patrzyli tylko na swoje potrzeby, ale też na partnera potrzeby. Bardzo ważne jest też to, abyśmy nie robili rzeczy, na których nie mamy ochoty. I to jest prawda uniwersalna. Więc jeżeli zastanawiacie się, jak to u mnie jest, no to jest pięknie. Bo ja z moim partnerem, z moim mężem dogaduję się świetnie w życiu, jak i w łóżku. I nigdy nie patrzyliśmy na siebie w tych sprawach jak na osobę sprawną czy z niepełnosprawnością. Dlaczego? Bo oboje w tym momencie jesteśmy spełnieni, jesteśmy szczęśliwi i nie widzimy tych ograniczeń, bo ograniczenia są tutaj. Jeżeli myślicie, że to takie piękne słowa, to albo nie trafiliście na dobrego partnera w łóżku i w życiu, albo nie otworzyliście się na najpiękniejszą stronę seksu. Jeżeli macie jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem w komentarzu. Mam nadzieję, że udostępnicie ten filmik dalej, aby więcej osób mogło się dowiedzieć o seksie osób z niepełnosprawnością. Chciałam Wam też jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Jest taka fundacja, a konkretnie Fundacja Avalon, która stworzyła projekt SEKSON, czyli o seksualności osób z niepełnosprawnością i macierzyństwie osób z niepełnosprawnością. Raz w roku jest taka konferencja, która bardzo merytorycznie i bardzo profesjonalnie porusza temat seksualności, seksu, macierzyństwa dla sprawnych, jak i dla niepełnosprawnych, ale właśnie w kontekście Osób z niepełnosprawnością. Jeżeli macie jakieś pytania na temat seksu i nieważne, czy jesteś osobą sprawną, czy niepełnosprawną, to myślę, że tam jest idealne miejsce, aby się zgłosić, aby poprosić o pomoc, o wsparcie, o poradę, bo oni wiedzą naprawdę bardzo dużo i nie owijają w bawełnę, bibułeczkę tematu, tylko prosto z mostu powiedzą, jak jest, jak powinno być, jakie są możliwości i jak bardzo ważne jest to, aby seksualność to nie był tylko seks, ale również profilaktyka, badania, możliwość korzystania z ginekologa w takim samym stopniu jak kobiety pełnosprawne. Także jeżeli jesteście zainteresowani tematem, to ja naprawdę kieruję Was na profil SEKSON, bo tam uzyskacie mnóstwo informacji i myślę, że ten profil powinien być naprawdę polecany, udostępniany, bo skoro jest tyle tematów i pytań o seksualność, o seks, to warto zapytać ekspertów. Huch! Wiem, to był dość mocny filmik, zdaję sobie z tego sprawę i powiem Wam szczerze, że gdy nagrywałam ten film, to myślałam sobie, czy nie jest zbyt mocny, bezpośredni, ale potem stwierdziłam, nie, to jest filmik, który absolutnie powinien pokazywać oczywistą oczywistość, czyli to, że mnie, Bogusie, dotyczy seksualność i wszystko, co jest dookoła. E, chciałabym z Wami konkretnie porozmawiać o seksualności, o seksie osób z niepełnosprawnością e, i mam nadzieję, że tutaj Fundacja Avalon pomoże mi, e, by odpowiedzieć na Wasze różne pytania, bo wiem o tym, że nie jestem idealnym, perfekcyjnym i uniwersalnym modelem, na którym moglibyśmy się wzorować i odpowiedzieć na wszystkie możliwe pytania, bo na przykład nie jestem mężczyzną, a seksualność mężczyzn z niepełnosprawnością również dotyczy. Także jeżeli macie pytania, to zostawcie je w komentarzach pod tym filmem i zbierzemy te pytania i potem Wrócę do Was, abyśmy odpowiedzieli konkretnie, bez owijania w bawełnę, jak to jest. Także nie bójcie się pytań. Mam nadzieję, że zadane przez Was pytania otworzą oczy, rozjaśnią pewne kwestie, ale przede wszystkim, kiedy ktoś mi napisze, że strasznie ogólnie mówimy o tej seksualności, zero konkretów, no to będę mogła odesłać do kolejnego filmu, w którym będzie dużo konkretów i to takie konkrety, e, które najbardziej Was interesują. Także nie bójcie się pytać, a dla tych mniej cierpliwych zostawiam w opisie e, linki do filmików, które nagrałam jakiś czas temu z doktor Alicją Długołęcką, e, która jest seksuologiem i e, bardzo, bardzo dobrze zna świat osób z niepełnosprawnością i seksualność osób z niepełnosprawnością, także e, naprawdę trzy bardzo fajne, merytoryczne, mocne materiały. Myślę, że z doktor Alicją próbowałyśmy dość mocno wyczerpać temat, ale niestety nie było tam miejsca na wasze pytania e, i to był błąd, przyznaję, dlatego poprawiam się i teraz będę chciała, abyście to wy zadawali pytania i wy dostali konkretne odpowiedzi na te pytania. Także nie przeciągam już dłużej, piszcie komentarze, piszcie wasze pytania, nie bójcie się zapytać o to, co chcielibyście wiedzieć. Ja już nie mogę się doczekać, jak przeczytam wasze pytania i będziemy mogli na nie odpowiedzieć, także zachęcam, zostawiajcie komentarze, pytania, no i jeżeli filmik wam się podobał, to koniecznie wciśnij kciuk do góry, no i zapraszam do subskrypcji, bo dzięki temu zostaniesz u mnie na dłużej, jak ja to mówię, w moim anielskim gangu i zapraszam na kolejne filmy, które pojawiają się na moim kanale w każdy poniedziałek i czwartek. Zapraszam i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku, a wy piszcie. Buziaki. Pa, pa.